Cześć wszystkim, ja jestem Monika i witam Was na naszym kanale. Dzisiaj postanowiłam w końcu przyjść z filmikiem, o którym już kiedyś, kiedyś wspominałam. Będzie to filmik dotyczący hejtowania, jak sobie z tym radzę i ogólnie mojego podejścia do tego. No i Was serdecznie zapraszam do oglądania. A więc tak, będę starała się tutaj głównie mówić o moim przykładzie, o moich doświadczeniach. Nie będę starała się tutaj wtrącać innych ludzi tak jakby, albo przykładów, chociaż jeżeli mi się coś nasunie na myśl, to pewnie o tym powiem. Ten filmik jest spontaniczny, nie przygotowywałam się do niego wcześniej, więc może być lekkie zamieszanie, chociaż postaram się, aby to trzymało się wszystko jednego. Nie wiem w sumie od czego <laughs> nawet zacząć. Myślałam o tym i stwierdziłam, że chyba powiem po prostu, że hejtowanie jest teraz top on the top, że to jest bardzo popularne i niestety na czasie. Nie wiem, z czego to wynika. Kiedyś może się o tym tak nie mówiło z tego względu, że nie było tak dostępu do internetu, a teraz internet jest wszędzie, z każdym i non-stop w nim siedzimy tak naprawdę. I dlatego może to się tak rozpowszechnia szybko. Nie wiem. Powiem Wam, że chciałabym Wam powiedzieć od razu tak jakby o sobie, że jest takie coś jak hejtowanie i plotkowanie, w sumie to jest podobne, e, aczkolwiek plotkować można na różne tematy i niekoniecznie negatywnie, a hejtowanie to zawsze jest w tym negatywnym znaczeniu raczej odbiero-, od-, <laughs> odbierane, no bo hejt no to nienawiść. E, I tak, e, jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem straszną plotkarą, <laughs> ja lubię wszystko wiedzieć, wszystko dosłownie. E, nie wiem, czy to jest negatywna cecha, czy nie. Jak już powiedziałam, to, że plotkuję, to nie znaczy, że mówię coś złego. Raczej ja jestem taka, że lubię wszystko o wszystkich, o wszystkich miejscach wiedzieć. Dosłownie jestem zainteresowana wszystkim wokół. Mam to po mojej mamie chyba <laughs> i nie uważam, że to by było jakieś negatywne. Ja zawsze jak się spotykam z przyjaciółkami czy coś, to sobie plotkujemy, to znaczy, no to są normalne rozmowy, jakby nie patrzeć, bo opowiadamy głównie o swoim życiu, ale czasami jak nam się coś przypomni, no to wspominamy również znajomych, ale mówię, to nie jest koniecznie w złym znaczeniu. Jednak no jak byłam młodsza, to powiem Wam, że jeżeli chodzi o hejtowanie, no to na pewno mówiłam dużo złych rzeczy na inne osoby. Ale to się wywodziło z tego, że dorastałam, był okres buntu. Teraz znacznie to się pomniejsza i naprawdę ktoś musi mnie zdenerwować, żebym coś złego powiedziała. Bo staram się tego nie mówić, bo wiem, że to nie jest fajne, jeżeli chodzi o to, ale jestem tylko człowiekiem i zdarza się każdemu, nie ma Co ukrywać tak naprawdę, jesteśmy tylko ludźmi i każdy ma prawo wypowiedzieć swoje zdanie, aczkolwiek trzeba swoje zdanie umieć wypowiedzieć, trzeba powiedzieć to w tak inteligentny sposób, żeby niekoniecznie kogoś to mocno zabolało, albo powiedzieć tak, żeby po prostu dana osoba się o tym nie, nie dowiedziała. A chodzi mi głównie tutaj o hejtowanie takie um, w sieci, bo to jest chyba najbardziej rozpowszechnione teraz. Um, I naprawdę ja spotkałam się z bardzo różnymi przypadkami i niektóre to po prostu mnie załamały. Nie z tego względu, że ja się załamałam wewnętrznie ze względu na to, co ktoś mi napisał, tylko po prostu, że istnieją tacy ludzie. Czasami mi się w głowie nie mieści, jak toksyczni potrafią być ludzie i <laughs> naprawdę z wieloma rzeczami się spotykałam, ale czasami po prostu coś mnie przerasta właśnie ze względu na to, że nie wierzę, że taki człowiek istnieje. Często dostaję pytanie, czy mm, jestem hejtowana, byłam i jak sobie z tym radzę, a więc powiem Wam tak, od jakby takich nastoletnich lat byłam hejtowana już od zawsze praktycznie <laughs> takich, no kiedy zaczęłam dorastać, poszłam w większe grono osób, więcej osób mnie poznawało, to wtedy spotykałam się z takimi obrazami w stosunku do mnie. Powiem Wam, że nigdy się tym nie przejmowałam. Czasami padały jakieś tam bolesne słowa, to znaczy bolesne, takie, które sobie brałam do głowy trochę, ale głównie padały od osób, które nie miały dla mnie znaczenia. Jeżeli bliska mi osoba kierowała do mnie jakieś negatywne słowa, to ja się zawsze starałam nad nimi zastanowić i stwierdzić, czy rzeczywiście tak jest, czy nie, czy coś zmienić, bo no wiadomo, z różnych przyczyn padają takie słowa i od różnych osób, ale mówię, właśnie głównie to padało od takich osób trzecich, powiedzmy, takie, które nie miały dla mnie znaczenia i które uważały, że mnie znają. Ja w swoim mieście <laughs> byłam, powiedzmy, znana trochę w gronie tych moich rówieśników w, tym, w tych rocznikach i trochę młodszych, ponieważ istniałam na takich jakichś fotoblogach, na askach, wiecie, no na takich, gdzie kiedyś, na takich mediach, gdzie kiedyś można było zaistnieć. No i w moim mieście byłam dosyć znana z tego względu, że jeszcze nosiłam taką grzywkę i po prostu się wyróżniałam trochę. Ale to, że się wyróżniałam, właśnie nie było dobre w stosunku <laughs> do teraz, jak myślę, że no to nie było nic fajnego. Wiadomo, że kiedyś każdy chciał być sławny i tak dalej, ale teraz z biegiem czasu już myślę trochę inaczej. No i właśnie padały różne słowa i właśnie na takich askach głupich dużo osób anonimowo mogło mnie obrażać i naprawdę było multum tego hejtu. Nie wiem, czy to było od dwóch osób, od tysiąca, w sumie to mnie nie interesuje, ale głównie padały takie nieuzasadnione jakby rzeczy, <laughs> że jestem głupia, tępa, że robię z siebie idiotkę, że nie wiem, robiłam coś z kimś gdzieś, coś tam, <laughs> a zupełnie nie było prawdą. Różne rzeczy mi zarzucali tak jakby ludzie. Ja zawsze starałam się na to jakoś odpowiedzieć albo żartem, albo po prostu mądrą wypowiedzią, albo po prostu zostawić praktycznie to bez słowa. Jakoś ja zawsze byłam taką wariatką, że różnie mogli mnie tak jakby odbierać ludzie i mam taki sobie styl bycia różny niż inni. Więc nie wiem, nawet w stosunku do moich wypowiedzi teraz każdy może mnie odebrać w inny sposób, że albo dobrze gadam, albo nie, albo się wydaje głupią blondyneczką, albo normalną dziewczyną. Także to też zależy od każdego człowieka, jak, jak po prostu innych odbieramy, tak? Bo dużo osób patrzy na wygląd i od razu już z pozoru mówi: a, blond włosy to głupia. Nie, tak nie, taka nie jest prawda, pofarbuję włosy na brązowe i co, już nie będę głupia? No to trochę chore. Ale mówię, dużo osób mnie hejtowało w tamtym czasie i bardzo dużo osób mnie nie lubiło. Powiem Wam, że szczerze się zastanawiam, z jakiej przyczyny, czy to była zazdrość, czy to po prostu szło tak jakby w parze z tym, że ktoś mnie nie lubił, no to jego znajomi również. To głównie była taka zasada. Ja jakoś się tym nie przejmowałam, bo ja zawsze lubiłam mieć um, z trzy przyjaciółki, maksymalnie cztery, wiecie. Nie lubiłam mieć ogromnego towarzystwa, yy, bo wiedziałam, że im więcej, tym gorzej, bo właśnie taka fałszywość będzie wychodzić i takie złe słowa, bo ktoś powie coś na coś, ta przekaże i tak wiecie, no, błędne koło. No i ja zawsze się trzymałam z tymi najważniejszymi i od nich właśnie jakoś rzadko słyszałam coś złego, naprawdę musiałam coś przeskrobać, aby coś usłyszeć. No i właśnie to tak się ciągnęło, że ludzie obcy bardziej krytykowali mnie. Dlatego ja już miałam takie pojęcie wbite w głowę. Nikt mnie tego nie uczył tak naprawdę, ja chyba sama do tego doszłam, że po prostu nie ma co się przejmować. Wiem, że łatwo się to mówi, bo niektórzy naprawdę przeżywali takie coś, tworzyli sobie takie konta w takich miejscach, gdzie można było ich publicznie obrażać i potem, nie wiem, były różne przypadki, że dzieci się zabijały, nie wiem, cięły, po prostu siedziały w domu skulone pod kocem, płakały. No po co to komu? Ka- każdy też się narażał po prostu sam na to, bo zakładając gdzieś konto, liczymy się z czymś, że może nas spotkać, tak? No ja Szczerze powiem, że no czasami właśnie było ciężko to czytać kilkakrotnie, takie same rzeczy, ale mogła to pisać jedna osoba. No i tak to wynikało z wcześniejszych lat. No ja się nigdy tym jakoś za specjalnie nie przejmowałam. Mówię, jeżeli powiedziała mi to bliska osoba, okej, no to ja to brałam do siebie trochę bardziej, ale zawsze wszystko traktowałam z dystansem. Ja jestem bardzo otwartą osobą i ja na przykład, wiedząc, że ktoś się śmieje ze mnie, ja potrafię się śmiać z siebie, tak? Jestem naprawdę zdystansowaną osobą i czasami tak się śmieję ze swojej głupoty z przeszłości, jak coś czytam, jak coś widzę, jakieś zdjęcia, ale to wynika z tego, że po prostu jestem chyba pozytywna. Nie wiem, tak mi się wydaje, po prostu ja nie, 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 nie wiem. Nie wiem, z czego to wynika, ale tak jest. Yy, I zawsze, jeżeli ktoś ma coś mi do powiedzenia, to chciałabym, aby to było mądre, yy, albo uzasadnione chociaż. A jeżeli ktoś mi pisze, jesteś tępa, bo coś tam, bo źle coś powiedziałaś czy coś, yy, no to sorki. Ale każdy człowiek się myli. Chyba opowiadałam o starszych czasach, teraz może o tych teraźniejszych, z jakimi hejtami się teraz spotykam. To właśnie to chyba, że często jak coś nagrywam i pomylę słowo, przekręcę, coś źle powiem, to mi dużo osób zarzuca to, że nie potrafię formułować zdań. Ja nawet teraz tutaj się gubię trochę w tym, co mówię, z tego względu, że i powtarzam przede wszystkim, bo nie układałam tego wcześniej, nie robię poprawek, mówię to całkiem spontanicznie i nie poprawiam nic, bo chcę być prawdziwa, nie chcę być jak te wszystkie youtuberki, influencerki i tak dalej, że nagrywają wszystko i to jest takie idealne od A do Z. Nie chcę być taka po prostu jak wszystkie. Może akurat to, że popełniam często błędy, mnie wyróżni w tym i w tym, <laughs> i w tym, i w tym. No widzicie właśnie, jak to wynika wszystko. E, dobra, nieważne. No i ludzie mi zarzucają często to. Co mi jeszcze zarzucono? Hmm. Powiem Wam, że ciężko mi powiedzieć. Głównie właśnie w tych czasach to. E, często jeszcze tak się gdzieś osłuchuję, że nie wiem, dziecko było wpadką moje, czy coś. Nie, powiem Wam wszystkim, że nie było wpadką. Ja odstawiłam tabletki i myślałam o tym, że mogę zajść w ciąży. Po prostu ja nie wiedziałam, że tak szybko można zajść w ciążę, o tak powiem Wam. Bo słuchając tego, że ludzie się po kilka lat starają o dziecko, myślałam, że może i tak będzie w moim przypadku, ale wyszło jak wyszło, jest, kocham moją córkę i wszyscy ją kochamy i jestem zadowolona. Także właśnie dużo osób tak sobie myśli. Hmm, co jeszcze tu mogę Wam powiedzieć z moich takich przykładów? Może powiem Wam y, o nienawiści takiej ludzkiej, y, z którą właśnie ostatnio miałam do czynienia i zdziwiła mnie totalnie i mówię, po prostu w takim momencie nie wierzyłam, że istnieją tacy ludzie. A chodzi mi tu o to, że dałam filmik Poranna rutyna z niemowlakiem, jak nie oglądaliście, to zapraszam. I pod tym filmikiem ktoś mi napisał, że mam brzydkie dziecko.
Tak. I wiecie co? Nie tyle co mnie zabolały te słowa, bo ja jestem też osobą, mam swój gust i też mi się niektóre dzieci najwyra- <laughs> najprościej w świecie nie podobają, tak? Są dzieci ładniejsze, są brzydsze. Każdy ma swój gust. Mówi się, że każde dziecko jest piękne, ale nie ma, nie ma co oszukiwać, bo każdy ma po prostu swój gust, swoje upodobania i jednym będzie się bardziej podobało jakieś dziecko, a innym mniej trochę, tak? I oczywiście y, nie mam złe, y, za złe tej osobie, że wyraziła swoje zdanie, tylko mam za złe za to, że jej życie jest tak paskudne, że musiała obrazić niewinne dziecko w internecie i jeszcze, nie wiem, może liczyła na to, że ktoś poklepie ją po pleckach i powie: super, masz rację. Um, naprawdę nie, nie obraziłabym się i nawet bym nie skomentowała pewnie, e, jeżeli ktoś by obraził mnie, że jestem brzydka. Nieważne, nie muszę się każdemu podobać. Tak samo moje dziecko nie musi się każdemu podobać, ale chodzi mi o to, że po prostu ktoś się przyczepił bezbronnego dziecka, to dziecko jeszcze nie potrafi mówić nawet, żeby się obronić, a już musi się zderzyć z tak paskudnymi osobowościami na ziemi. Ja ten temat poruszyłam na Instagramie i po, potem pojawiła się fala osób, które zaczęła mnie bronić, ale nie o to mi chodziło i też nie chodziło o to, że się żalę ludziom, tylko chciałam pokazać, że tacy ludzie istnieją, naprawdę istnieją. I bardziej ten fakt mnie zdołował, że po prostu ja nie chciałabym, żeby ten człowiek istniał i robił przykrość innym osobom, bo chyba po to został stworzony. Wchodząc na profil tej osoby, zobaczyłam, że tam jest totalna patologia, bo miał jakieś stare filmiki, chyba stare, nie stare, no jakieś filmiki, które nie były w ogóle zbyt fajne i potem osoby, które zaczęły mnie powiedzmy wspierać i powiedziałam o tych filmikach, niektórzy zobaczyli, to też mówią, dobra, nieważne, nie było tematu. No, także bardzo mnie to zadziwiło. I ja osobiście też mam swój gust, też mówię, dzieci mi się bardziej podobają, niektóre, niektóre nie, ale osobiście nigdy w życiu bym matce prosto w oczy nie powiedziała, że jej dziecko jest brzydkie. Um, tak. To chodzi o to, że trzeba też mieć swój poziom, e, inteligencji i wiedzieć, kiedy coś napisać, a kiedy nie. Ludzie myślą, że są anonimowi, dając sobie jakiś tam głupkowaty nick na YouTubie i komentując innym. Nic nie jest anonimowe i powiem wam, że nawet jeżeli nie znam tej osoby, a może znam, no nie wiadomo, to po prostu nie wiem, nie wiem, brak mi słów <laughs> na ten temat. Widzicie, gubię się tu trochę, bo brakuje mi słów nawet, żeby określić um, tą osobę.
Nie wiem, może wy mi pomożecie określić e, <laughs> taką postać. E, I przechodzę już trochę dalej. Powiem wam, że spotkałam się z wieloma osobami, które były takie wpływowe, że ktoś coś powiedział, one się bardzo przejmowały i to ich dobijało, zamykało w sobie, e, mieli złe humory. Jeżeli zauważałam takie coś, to starałam się tej osobie jakoś pomóc, wybić z głowy te negatywne rzeczy, dowartościować je um, jakkolwiek mogłam. I pamiętam kiedyś sytuację, jak y, napisała do mnie dziewczyna na Asku, że co ty robisz, że jesteś taka ładna, że ja jestem taka brzydka i tak dalej. I w moim guście ta osoba była taka normalna, ale spojrzałam na nią moim okiem i powiedziałam na przykład, słuchaj, no jak, skoro już się malujesz, tak, nie jesteś super naturalna, to pomaluj się w inny troszkę sposób. Tutaj trochę inne brwi zrób, może e, oczy lekko mniej, żeby było widać ten piękny kolor. I nie wiem, może włosy przefarbuj, zetnij, e, zrób grzywkę, cokolwiek. No nie pamiętam już dokładnie, co tam doradziłam, ale mm, starałam się tak dobrać, żeby mm, <laughs> dobrać słowa i jakby rady, żeby tej osobie też było lepiej, żeby nie uważała siebie do końca brzydko, że wie, że może coś sobie poprawić, bo e, na tamte czasy może nie malowała się zbyt odpowiednio i nie zauważyła tego i powiedziałam jej to w delikatny sposób, starając się, żeby może to troszkę zmieniła, może popracowała nad sobą, bo nie zawsze makijaż jest ładny e, i tym bardziej jakiś mocny. Ja, jak widzicie, teraz się staram dosyć delikatnie malować, e, już nawet nie chce mi się cieniami bawić, bo też zauważyłam, że lepiej się czuję chyba, jak jestem tak wymalowana, bo na przykład mając cienie w różnym świetle, pod różnym kątem, różnie to wygląda. I czasami nawet na zdjęciach wyglądałam jak jakaś pobita, bo cień gdzieś tutaj był taki i w ogóle, wiecie. No i ja zawsze staram się te osoby jakoś podbudować troszkę i niekoniecznie w taki sposób, żeby one wiedziały, że je podbudowuję, tylko tak jakby daję trochę dobrą radę. I teraz też ch- chyba taka jestem. <laughs> Chociaż już tak mniej udzielam, ale staram się jakoś w dobrym kierunku wszystko pchać. I rada dla tych, co mają takie miękkie serduszko i się przejmują wszystkim, to zacznijcie doceniać w sobie to, co najlepsze i to, co najgorsze, tak jakby zapominać. Jesteśmy jacy jesteśmy, rodzimy się z różnym wyglądem, rodzi-, rodzimy się z różnym charakterem. Czasami nie jest to zależne od nas. Ja na przykład e, powiem tak wam, bo ktoś mi zarzuci zaraz, że dobrze wyglądasz, więc, e, więc nie masz czym się przejmować, bo nikt ci nie mówi, że jesteś brzydka. Powiem wam, że spotkałam się z, z czymś takim, że ktoś mi pisał, że brzydko wyglądam albo coś, że nie podobam się komuś.
Wiecie, to ja nie wychodzę z takiego założenia, że muszę się każdemu podobać. E, chociaż staram się o siebie dbać, wyglądać zawsze dobrze. Nie wiem, czy to mi wychodzi, czy nie. E, ale ja jestem też osobą, mam swoje kompleksy, o których trzeba umieć mówić. E, jeżeli chcecie posłuchać o moich <laughs> kompleksach, to Was zapraszam. E, powiem Wam, czego w sobie nie lubię, więc może mm, będzie Wam łatwiej też za, siebie zaakceptować i przestać się przejmować. Więc czego Monisia nie lubi w sobie? E, nie lubię tego, że mam podkrążone oczy. Teraz już troszkę mniej, ale kiedyś jak byłam o wiele, wiele chudsza, miałam bardzo podkrążone oczy i zawsze starałam się za wszelką cenę jak najwięcej pudru tu nawalić, żeby tego nie było widać. E, teraz już nie, nie <laughs> wymagam tyle um, pudru, bo po prostu jak mi twarz trochę spulchniała, <laughs> no to już wyglądam troszkę inaczej. Czego nie lubię jeszcze w sobie? Może nie, że nie lubię, ale chciałabym mieć na przykład malutki, zadarty nosek, a mam lekko garbaty, troszkę szerszy, no ale trudno, mam jaki mam. Czego jeszcze nie lubię? Uszu. <laughs> Ktoś mi powie, że nie mam odstających uszu, ale ja chciałabym mieć malutkie, takie przyklapnięte, um, a nie mam. Co jeszcze bym chciała? Chciałabym mieć proste palce, bo patrzcie, nie są one proste, ale tak jak się patrzy, to nikt nie widzi, tak? Ale ja o tym wiem. Co bym chciała jeszcze? Monisia by chciała mieć chude nóżki, szczuplutkie, a niestety już takie nie są. Chciałabym mieć zawsze płaski brzuch, a niestety nie będę mieć, ponieważ mam krzywą posturę, że mam plecy tak jakby wypchnięte do przodu i pomimo tego, żebym ważyła dziesięć kilo, to ten brzuch nigdy nie będzie płaski, będzie lekko odstawać. Ach, mogłabym Wam dużo wymieniać, ale ja wszystkie swoje wady mm, i tak jakby moje kompleksy akceptuję i twierdzę, że gdybym to wszystko w sobie poprawiła na siłę, to bym nie była sobą. Więc jeżeli uważasz, że jesteś brzydki, brzydka, to popatrz na wszystko z pozytywnej strony. Ja siebie zaakceptowałam i to jest najważniejsze. I Wy też powinniście, jeżeli właśnie zmagacie się z tym, że też ktoś Was w zły sposób odbiera i mówi fu, czy coś, wiecie, no. Ciężko mi to powiedzieć, ale dobra, koniec już o moich <laughs> kompleksach. E, jaką radę bym jeszcze dała? To, żeby właśnie w sobie znaleźć zawsze tą pozytywną cechę. Ja na przykład w sobie co lubię? Włosy. Zawsze lubiłam w sobie włosy, zawsze o nie bardzo dbałam yy, i staram się do, do tej pory to robić. I uwielbiam swoje włosy, uwielbiam swój kolor, yy, wszystko. Wiem, że mogę z nimi zrobić co zechcę. Co jeszcze w sobie lubię? Mój charakter, to jaka jestem. Yy, naprawdę cieszę się, że jestem taką osobą, jaką jestem i jeżeli komuś to nie odpowiada, no to trudno, ale ja za nic w świecie nie chciałabym nic zmienić w swoim charakterze, bo wszystko, <laughs> nawet te złe rzeczy, czasami okazują się być śmieszne. I cieszę się, że właśnie mam takie podejście do życia.
I wyłapuję te zawsze pozytywne raczej cechy w sobie i przygniatam te moje wszystkie kompleksy <laughs> właśnie tym dobrym. I to jest taka najważniejsza rada. I przeważnie jak się dostaje jakiś hejt, to najlepiej, żeby był on uzasadniony, bo jeżeli nie jest, to to, to znaczy tyle, co teraz bym do ciebie powiedziała, ale ty jesteś głupi, nie? No ale dlaczego? Dlaczego jesteś głupi? No nie wiem, nie? Tak sobie powiedziałam. No i po prostu najlepsze są właśnie takie inteligentne wypowiedzi i takie, które nie do końca obrażą, tylko są wypowiedziane w taki sposób, że nie do końca wiemy, czy to dobrze, czy źle, bo jeżeli mi się coś nie podoba, to ja staram się powiedzieć to tak, żeby to też nie zabrzmiało, jakbym wylewała całą nienawiść swojego życia na jedną osobę, bo co niektórzy tak robią. No i właśnie to jest chyba najgorsze, że niektórych życie jest mniej ciekawe, ludzie są zazdrośni i nie wiem, chyba z zazdrości <clears throat> najwięcej wynika właśnie tych e, hejtów, bo ludzie na przykład nie mają tyle pieniędzy, nie wyglądają tak samo dobrze jak ktoś, nie mogą tego zrobić, tamtego, nie mają e, tej rzeczy. No i to chyba z tego się najwięcej tego wywodzi. Nie wiem w zasadzie. Ciężko mi jest powiedzieć, bo ja nie wiem. Tak jakoś mm, myślę, że to po prostu zazdrość człowiekowi robi taki mętlik w głowie. Ja bywam też zazdrosna. O co? Szczerze to nie wiem. Na przykład, że ktoś ma jakiegoś pieska ślicznego. <laughs> Nie wiem, ale naprawdę o takie rzeczy bywam zazdrosna. Bo jeżeli widzę, że ktoś jest bogaty, ma super furę i tak dalej, ja tego mu nie zazdroszczę, e, ponieważ uważam, że to są takie rzeczy materialne. Nie wiem, ja takich głupot zazdroszczę ludziom. <laughs> Nie wiem, że ktoś ma ładne paznokcie, że se ładny kolor włosów zrobił. Nie wiem, naprawdę. E, ale to też nie taka zazdrość, że aż mi żyłka pierdząca pęka. Tylko tak mówię, że też bym tak chciała, o w ten sposób. A niektórzy po prostu patrzą na kogoś, że aż wzrokiem <laughs> pożerają. Chyba wiecie, o czym mówię. Myślę, że ten filmik nie oddał tego, co tak naprawdę chciałam. Ale trochę zrobiłam taką pogawędkę. Może to też skłoni Was do tego, abyście opowiadali o swoich jakichś przeżyci- przeżyciach z hejtowaniem. Jak również może wypowiecie się na temat całego tego hejtu ludzi, którzy są bardzo zawistni, toksyczni, bo chciałabym Wasze spostrzeżenia mm, poczytać. I często właśnie przez to, że ktoś mi coś mądrze napisze, skomentuje właśnie na temat swoich, nie wiem, rozmyśleń, daje mi to też do myślenia i wtedy ja też inaczej patrzę na to wszystko. <laughs> Także mam nadzieję, że filmik jako tako Wam się spodobał i zachęci Was do dyskusji. Ja trochę powiedziałam o sobie, starałam się przytoczyć parę e, spraw i no i może dam komuś do myślenia z tym. Nie wiem, nie wiem jak nawet odbierzecie ten filmik, e, bo planowałam to troszkę inaczej rozegrać, a i tak co innego powiedziałam, ale to nic, to ważne, że to jest spontaniczny film e, i mam nadzieję, że to docenicie. No. I czekam na Wasze jakieś przypadki, możecie też poopowiadać przykłady innych, z czym się spotkaliście, jak ludzie reagowali. No, ja lubię takie rzeczy czytać dla doświadczenia bardziej niż... No i dlatego, że lubię wszystko wiedzieć, jak już wiecie. <laughs> Nie, dobra. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dacie łapkę w górę, klikniecie dzwoneczek i zasubskrybujecie mój kanał i będziecie ze mną e, dalej. Wszystkie linki do mediów społecznościowych są niżej w opisie. I ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!